Dzień dobry Państwu. Po raz drugi spotykamy się w Krakowie na warsztatach obrazowania kardiologicznego. Warsztaty obejmują badania obrazowe z zakresu tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego i scyntygrafii perfuzyjnej PET i SPECT. Badania te mają na celu bardzo dokładną diagnostykę chorób serca i układu sercowo-naczyniowego u pacjentów średniego ryzyka. Są bardzo istotne, ponieważ każde z tych badań przedstawia nam jakby wybraną część serca, odpowiada na inne pytania. Zebranie wszystkich badań pozwala na dokładniejszą diagnostykę. Obecnie mówi się coraz więcej o indywidualizacji wskazań w stosunku do poszczególnych pacjentów. Znając wszystkie możliwości tych badań, możemy wybrać tą, która jest najbardziej odpowiednia dla naszego chorego. I to ma na celu nasze spotkanie. Spotkanie kardiologów, spotkanie radiologów, spotkanie medyków nuklearnych i wspólne zastanowienie się nad wyborem najlepszej, najskuteczniejszej metody leczenia. Musimy postępować zarówno zgodnie ze standardami wyznaczonymi przez światowe, europejskie i polskie towarzystwa kardiologiczne, radiologiczne i medycyny nuklearnej, ale także musimy postępować zgodnie z zaleceniami Narodowego Funduszu Zdrowia, liczyć się również z kosztami, z obciążeniem, które jednak każde badanie niesie za sobą. Dlatego te wszystkie aspekty, mam nadzieję, będą dyskutowane na naszym dzisiejszym spotkaniu. Mam również nadzieję, że zakończy się ono może jakąś wstępną konkluzją, które z badań w jakich sytuacjach możemy zastosować, a może przyniesie jakieś nowe pomysły, nowe rozwiązania, może zainspiruje kolegów do dalszych badań w tym kierunku. Cieszymy się, że widzimy wszystkich Państwa tutaj w Krakowie.
Obrazowanie jest bardzo ważną dziedziną w kardiologii. Mianowicie my na przykład w elektrokardiologii tutaj wykorzystujemy nie wyobrażam sobie zabiegów wykonywania w elektrokardiologii bez obrazowania. Mogę dać takie przykłady, na przykład ablacji migotania przedsionków, to migotania przedsionków, który wiemy, że jest największą epidemią, jeżeli chodzi o zaburzenia rytmu serca, wykonanie zabiegu ablacji żył płucnych, bez wykonania tomografii komputerowej, badania echokardiograficznego przezprzełykowego, nie może być wykonane. Tak samo jeżeli chodzi o leczenie niewydolności krążenia, jest tak zwana technika resynchronizacji niewydolności krążenia i tam niewykonania badań tomografii komputerowej, żeby uwidocznić nam, jakie jest ujście tej Żyły zatoki wieńcowej, gdzie będziemy tam wprowadzać elektrody w tej terapii resynchronizującej, no nie będzie można byłoby wykonać takiego zabiegu bez obrazowania, bez uwidocznienia właśnie w tomografii komputerowej rozgałęzień żył zatoki wieńcowej. Także w ablacjach różnych i w resynchronizacji, no badanie echokardiograficzne, czy przezklatkowe, czy przezprzełykowe, tomografia komputerowa, no jest szczególnie bardzo ważną dziedziną i bardzo ważnym badaniem potrzebnym do przeprowadzenia tych procedur. Tak samo w resynchronizacji jeszcze jest bardzo ważna ocena żywotności tego mięśnia sercowego. Tu właśnie było pokazane na jednej sesji, gdzie wykonanie badania SPECT pozwoliło nam ocenić, czy ten mięsień jest żywotny i wtedy na przykład wykonanie rewaskularyzacji kardiochirurgicznej powodowało to, że mięsień zaczął się dobrze kurczyć, zniknęły zaburzenia przewodnictwa śródkomorowego, poprawiła się frakcja wyrzutowa i dzięki temu pacjent osiągnął ten mięsień sercowy, była bardzo dobra kurczliwość i uniknął zabiegu na przykład tej włączenia tej resynchronizacji. Także obrazowanie, można powiedzieć, że bardzo ważną rolę spełnia i nie wyobrażam sobie każdej dziedziny, bo to kardiologia ta się podzieliła na te kilka różnych dyscyplin takich, no nie wyobrażam sobie bez tego badania.
Szanowni Państwo, aktualnie jesteśmy świadkami ogromnego rozwoju nowoczesnych technik obrazowania, tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego, SPECT-u i PET-u. Zorganizowane w Krakowie warsztaty obrazowania cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Gościliśmy w trakcie naszych warsztatów gości z zagranicy, profesora Lombardiego, Chiarę Bucciarelli Ducci, a także profesora Johna Bascomba. Mamy tutaj do czynienia z technikami, które być może zmienią nam obrazowanie w kardiologii i być może przyczynią się do nowego podejścia do wielu jednostek chorobowych. Dziękujemy bardzo wszystkim uczestnikom za ogromne zainteresowanie naszymi warsztatami i chcielibyśmy ich serdecznie zaprosić w następnym roku, w 2014, 6 czerwca w Krakowie będzie zorganizowana kolejna edycja tych warsztatów. Bardzo dziękuję.